A i owszem, zwrot kasy za przegrany kupon, ta promocja jest cały czas aktualna. Jeżeli nie korzystałeś, to wszystko, gościu, przed tobą. Zaraz o tym powiem. Oczywiście witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze wielka typerska piona przybijana. Dzięki, że wpadliście. Zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. To jest może jedno kliknięcie, ale pomaga wszystko tutaj rozwijać, za co jestem turbo mega wdzięczny. Dzięki wielkie. Słuchajcie, lecimy z kuponami na dzisiaj. Lecimy z zaproszeniem do grupy, z promocją, czyli ten standardowy wstęp. Jeżeli chcesz, to sobie przewijaj, nie ma najmniejszego problemu. Ja sobie to odbębnię po prostu. W pierwszej części filmu kupony od osób, które regularnie podają, w drugiej części filmu tasiemki, takie większe ako, jak zawsze przy weekendzie. Więc zaczniemy od promocji na zwrot kasy za przegrany kupon w Betclicu. Jeżeli nie masz tam konta, a założysz sobie to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjesz kodu promocyjnego Obstawiamy tak jak na tym banerku, to możesz stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za maksymalnie 228 zł. Obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, nieistotne. Obojętnie jaka stawka, nieistotne. Maksymalnie 228 zł, ale to nie musi być taki kupon jak tutaj. Grasz sobie co chcesz, za ile chcesz. Jeżeli nie wejdzie, to Betclic zwróci ci kasę minus podatek we freebecie, czyli masz taki bezpieczny kupon na dzień dobry. Obrót freebetem jednokrotny po kursie 2,14 na całym kuponie. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany takim bezpiecznym kuponem na dzień dobry, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam jest link rejestracyjny, założenie konta to jest minuta i można tworzyć coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zaproszenie do naszej grupy na Facebooku, ponad 100 tysięcy ludzi, zaproszenie też na Instagrama, tam dodatkowe kupony, których na YouTubie tutaj nie ma, linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Serdecznie zapraszam, wskakujcie. Przypominam jeszcze, że tutaj głównie z ekipą z transmisji na żywo pykamy sobie w przeglądarkową gierkę Football Team Game. To jest zupełnie darmowa przeglądarkowa gierka, w której tworzysz sobie zawodnika, bramkarz, obrońca, pomocnik, napastnik, obojętnie, i rozwijasz go na daną pozycję. Jak już go sobie rozwiniesz, to dołączasz do jednej z wielu ekip. My gramy na serwerze europejskim, mamy dwie ekipy, no i rywalizujesz w lidze. Praktycznie co dzień meczyk, jest naprawdę fajnie, fajne emocje, no i generalnie darmowa gierka przeglądarkowa. Jeżeli ktoś by chciał sobie zerknąć, no to link też macie w opisie pod tym filmem, serdecznie zapraszam. Jeżeli się wkręcicie, to może uda wam się dołączyć do jednej z naszych drużyn. Zapraszamy i teraz zanim przejdziemy dalej, to oczywiście jeszcze konkurs, jak zawsze 25 zł do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy, trzeba zostawić tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Marsylią a Monaco. Dopiszecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Przechodzimy do meritum tego odcinka, kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem i od razu zaczynamy od tych kuponów, które podesłały osoby regularnie podające kupony u nas na YouTubie. Zaczynamy od Dariusza. 7 takich kuponów podał, 5 z nich trafił, 2884 zł czystego profitu siedzi i mamy taki cwany kuponik. Druga liga francuska, overki 1,5, czyli to jest jedna z tych lig, gdzie overki 1,5 są po nawet całkiem sympatycznych i ciekawych kursach, tak jak tutaj widzicie. Mamy 3 spotkania i generalnie jeżeli chodzi o Amiens Le Havre, pierwsza drużyna, gospodarz średnio 1,8 gola w tym sezonie, Druga ekipa średnio 2,2 gola w tym sezonie. Takie oczywiście to są, wiecie, to są suche statystyki, ale żebyśmy mieli jakieś odniesienie. W drugim spotkaniu Cannes średnio 2,2 gola w tym sezonie w ich meczach, Laval 3 gole na spotkanie i Nîmes 2,3, z Niort 2,3, taka sama średnia goli na mecz. Więc tak sobie tutaj Dariusz to wymyślił. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie jakiś profit, bo to jest naprawdę sporo kasy w to pakowane. Może to się okazać naprawdę proste. Lecimy dalej. Kupon od Filipa, druga najlepiej typująca osoba u nas na YouTubie. 38 podanych kuponów tutaj u nas na kanale. 23 trafione, 12 395 zł czystego profitu. No kłaniam się nisko, panie Filipie, oby tak dalej. Tutaj w pogoni za Maciejem mamy granego, słuchajcie, dubla. Zwycięstwo Barcelony, czyli po prostu tak troszkę po najmniejszej linii oporu. Barcelona jeszcze bez Lewandowskiego, ale radzi sobie bez tego lewego. Ledwo bo ledwo, ale dwa ostatnie spotkania wygrane ligowo oczywiście, po 1-0 z Getafe i z Atletico. No teraz też mecz z Gironą albo Gironą, zawsze zapominam, jak to się mówi. Czyli taki średniak ligowy. No nie powinni tutaj oni naprawdę sprawić Barcelonie problemów. Barcelonie, która ma 3 punkty przewagi nad Realem, jest liderem i naprawdę jest na takim dobrym kursie do mistrzostwa. Wiadomo, że do końca sezonu daleka droga, ale jeżeli chce się wygrywać mistrzostwo, to tym bardziej z taką Gironą, Gironą trzeba mecz wygrać zdaniem Filipa. Do tego minimum jeden gol Eintrachtu. Eintrachtu, który gra, słuchajcie, na wyjeździe z Bayernem Monachium i to jest pojedynek w czubie tabeli, bo zespoły z pierwszej trójki ze sobą tutaj rywalizują i to naprawdę ta rywalizacja wygląda ciekawie. Jeżeli chodzi o Bayern, no to ten powrót po mundialu taki może nie do końca udany. No te dwa pierwsze mecze choćby. Remis, słuchajcie, z Lipskiem 1-1, później remis z Kolonią 1-1, naprawdę to nie wygląda. Dwa razy strata punktów, dwa razy stracone gole. Eintracht po spotkaniu, po mundialu, przepraszam. Przede wszystkim fajny mecz Schalke 3-0 wygrany, chociaż to Schalke to każdy praktycznie teraz będzie łupał. No tutaj mamy propozycję na minimum jednego gola od gości. Tysiak pakowany 2085 zł, czyli ciut powyżej podwojenia. Kciuk trzymany oczywiście standardowo, pędzimy dalej do kuponu Bartka. 4 podane u nas na YouTubie, dwa z nich trafione, 50% trafionych kuponów, 3000 zł profitu i mamy coś ciekawego, słuchajcie, zaczyna się Ekstraklasa, Ekstraklasa, czyli zwycięstwo Rakowa z Wartą Poznań. Raków oczywiście aktualnie lider i to z ogromną przewagą, bo to jest 9 punktów przewagi nad drugą Legią Warszawa. No i tutaj zdaniem Bartka po prostu Raków wygrywa i sprawia, że ta przewaga przynajmniej się nie zmniejszy. Ciężko oczywiście cokolwiek powiedzieć. Był mundial, była przerwa, nie szła ekstraklasa, ciężko powiedzieć, w jakiej dyspozycji są w ogóle te ekipy, więc zawsze jak mam w zwyczaju po jakiejś dłuższej przerwie proponuję poczekać kilka kolejek i zobaczyć, co tu się będzie działo. W każdym razie Bartek do zwycięstwa Rakowa dorzuca under goli w meczu Barcelony i Girony, under 3,5 bramek. No to przed chwilą mówiłem, jak Barcelona sobie radziła w tych meczach bez lewego. Dwa spotkania ligowe wygrane po 1-0, więc ten under w ogóle nie zagrożony. Jeżeli chodzi o przeciwników, no to poprzednia kolejka 1-0 porażka z Villarrealem, wcześniej zwycięstwo Sevillą 2-1, Jeszcze wcześniej, o tutaj był overek, bo 2-2 z Espanyolem, 2-2 z Vallecano, ale też wydaje się, że najlepsza defensywa ligi, jaką ma Barcelona, nie przepuści tutaj zbyt wielu goli, przynajmniej takie założenie jest od Bartka, no w 17 meczach 6 straconych goli to o czymś mówi, więc mamy takiego dubelka i pędzimy od razu dalej. Dzisiaj jest tego sporo, jak to przy weekendzie. Kamil, słuchajcie, podał 4 kupony. 4 kupony podał, 2 z nich trafił, 1482 zł czystego profitu i też jest mecz Barcelony. Mamy kornery, no i tu bym się dwa razy zastanowił, bo w czterech meczach ostatnich, jeżeli chodzi o gospodarzy, nie było overa rożnych, bo było 5, 7, 7, 6 rogali. Jeżeli chodzi o Barcelonę, z czterech ostatnich meczów dwa razy poniżej, 6 i 7 rożnych, dwa razy powyżej, 11 i 12. I też zauważyłem, że Barcelona jak goni wynik, albo jest jakieś 1 do 1, no to naprawdę tych kornerów biją. Wiadomo, jakie skrzydła ma Barcelona, wiadomo, że z tych skrzydeł często kornery wpadają w akcjach ofensywnych. No może nie najgłupszy pomysł, ale cyferki nie zachęcają. Też dlatego taki kurs, a nie 1,48 na przykład. Do tego zwycięstwo Sewilli, słuchajcie, z Elche. Sevilla powoli się wygrzebuje. Wygrzebuje się z tego gówna, w którym tak naprawdę była od początku sezonu. Odskoczyła już od tej strefy spadkowej, no i teraz gra z głównym faworytem do spadku, więc to taki trochę meczek za 6 punktów. Elche zamyka stawkę, Elche 6 punktów zdobytych w ogóle w 18 kolejkach, to jest gra tragiczna. I tak jak mówię, Sevilla powoli się w tych odmętach ligowych odkopuje, odnajduje. Zdaniem Kamila po prostu wygra. Jest teoretycznie piłkarsko drużyną lepszą aktualnie. Do tego jeszcze overek 2,5 goli w Serie A, czyli w spotkaniu, słuchajcie, Cremonese i nie Cremonese i Interu, przepraszam, oczywiście Atalanty i Sampdorii. Atalanty, która gra ostatnio szalone mecze. Dlaczego? 3-3 z Juventusem, turbo over. 5-2 w pucharze ze Spezią, turbo over. 8-2 w lidze z Salernitaną, turbo over. Jeszcze wcześniej 2-1 z Bolonią i to wszystkie spotkania było jeszcze, przepraszam, 2-2 ze Spezią. I to 5 meczów, których rozegrali po mundialu i każdy mecz kończył się overem goli. Grają z tragiczną Sampdorią i faktycznie może się tu znowu jakimś pogromem skończyć. 19 meczów Sampdorii, 32 bramki stracone, przedostatnie miejsce, 3 ostatnie mecze przegrane i czyli mamy zespół, który jest na turbofali ofensywnej, ten Lookman szalony tam robi furorę i zespół, który grzebie się w kupie niestety. No niestety dla kibiców Sampdorii i dla samych zawodników i osób związanych z Sampdorią. Więc tutaj po prostu, kto to upatruje tego overa? Kamil upatruje tutaj mocnego overka, no mocnego, 3 gole wystarczą. Lecimy dalej. Przedostatni kupon przed tymi tasiemkami jest od Michała, 2 podane, 1 trafiony, 4000 zł czystego profitu jeszcze jest. No i właśnie, mamy mecz Wolfsburga, który gra na wyjeździe z Werderem Brema. Z Werderem, który sobie w lidze zanotował już trzecią porażkę z rzędu po powrocie po mundialu i to generalnie za dobrze nie wygląda. 3 porażki na pewno troszkę motywacji odbierają, tym bardziej jeżeli grasz z Wolfsburgiem, który ma 5 meczów z rzędu w Bundeslidze wygranych, a dwa ostatnie, te pomundialowe, no to koncert 6-0 z Freiburgiem na własnym boisku i nieco później również koncert 5-0 z Hertą na wyjeździe, dwa mecze, 11 strzelonych goli, ani jednego straconego. Nie dziwię się, że sporo osób idzie tutaj w stronę Wolfsburga, nie dziwię się, że Michał dorzuca Podpórę i over 1,5 gola, naprawdę jest to mocne. Do tego zwycięstwo Darmstadt. Darmstadt to jest ekipa oczywiście z drugiej Bundesligi, lider aktualnie, ale też, no to jest to samo. Oczywiście Darmstadt przed mundialem bardzo fajna dyspozycja, 17 meczów, 36 oczek zgromadzonych, no sam fakt, że są liderem, o tym mówi, że byli w dobrej dyspozycji. Grają z Regensburgiem, który grał słabiutko. Przed mundialem 5 meczów, 3 porażki, remis, zwycięstwo. Gdzieś tam 12 miejsce, czyli taki typowy środek tabeli. Dwa razy więcej straconych goli niż Darmstadt, bo Darmstadt w 17 meczach 15 goli stracił. Defensywa całkiem dobra, chyba no w ogóle najlepsza na chwilę obecną w drugiej Bundeslidze. Tak, to jest najlepsza defensywa. Regensburg tych goli stracił 30. No i to właśnie, to wszystko było przed mundialem i znowu ciężko oszacować, czy po mundialu będzie tak samo. Zdaniem Michała będzie, bo Darmstadt ma wygrać, zgodnie z tym, co ma na kuponie, więc trzymamy kciuki. Ostatni kupon przed tymi tasiemkami to kupon od Jakuba, zwycięstwo Lens. Lens albo Lens, pewnie Lens. To jest generalnie kupon na Ligę, czyli Ligę Francuską. No i tak, mamy Lens, które traci 3 punkty do Paris Saint-Germain. Lens, który gra naprawdę dobry, dobry sezon i też można powiedzieć, że mają najlepszą defensywę ligi, bo po tych 19 kolejkach mają 13 straconych goli, nawet Paris Saint-Germain ma więcej straconych, bo ma 14. No i mierzą się z Troyes, które dwa razy z rzędu sobie przegrało. Muszę odebrać. Już jestem. Na czym ja to skończyłem? Na tym, że Lens gra z Troyes, Troyes, które jest też, no można powiedzieć, nawet poniżej tej średniej w lidze. No i tutaj ligowe spotkania też, no dwa ostatnie porażki. Jedno było po mundialu, to była porażka z Lille, ale porażka naprawdę druzgocąca, 5-1. No i tutaj po prostu zakłada Jakub, że Lens to spotkanie wygra i będzie trzymało się w tym czubie tabeli. Do tego mamy bardzo ciekawy mecz, czyli Both Team to Score w spotkaniu Marsylii, słuchajcie, i Monaco. No i tutaj spotkają się dwie naprawdę fajne ofensywki. Marsylia z jednej strony, trzecie miejsce aktualnie, same zwycięstwa ostatnio, minimum 5 zwycięstw w lidze mają z rzędu, 39 strzelonych goli. Monaco ofensywnie wygląda jeszcze lepiej, bo to są 42 strzelone gole. Zdaniem Jakuba naprawdę dobre ofensywy, przeważą tutaj nad defensywami tych ekip i zobaczymy minimum po jednym trafieniu po obu stronach. Ale się dzisiaj nagadam, przeskakujemy do tych większych kuponów, to znaczy kuponów za mniejszą stawkę, z większą ilością zdarzeń, bo takie oczywiście też można tutaj wrzucić, nie musi być tylko kuponów za tam 1800 czy kilka setek, mogą też takie, zresztą już to od dłuższego czasu robimy, wrzucamy w tej drugiej części filmu takie powiedzmy małe tasiemki dla osób, które takimi kuponami się interesują, więc jeżeli chcesz, to sobie spację teraz wciskasz, patrzysz, co tutaj gościu gra za dwie dyszki. Tych kuponów, powtarzam, imieni nie przypisujemy, bo mamy takie stałe grono, powiedzmy, typerów, którzy regularnie podrzucają swoje propozycje w tych dublach, treblach, singlach, to jest jakby kręgosłup zawsze naszego filmu, a to jest taki dodatek, więc na dzisiaj mamy wszystko. Ja serdecznie dziękuję, że oglądaliście, bardzo, bardzo mi miło, że wytrwaliście do samego końca. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Przypomnę moją formułkę standardową, nic pewnego tutaj w tych kuponach nie ma, nie było, nigdy nie będzie. Pamiętajcie o tym, że nikt tutaj wam nie da gwarancji, bo to by było nie fair w stosunku do was. Proszę o tym pamiętać i traktować to raczej jako dodatek do życia. Jeszcze raz serdecznie zachęcam do subskrypcji. Widzimy się na live, zapewne 11, 11:30. Typerska piona bita. Trzymajcie się, pozdro, nara.